Jest to tak naprawdę zmiana akcentów, przestawienie hierarchii wartości. Tutaj nie chodzi o to, że my zapominamy o świętowaniu, tylko nie ma kultu w tym świętowaniu. Bo świętowanie, takie, które jest związane z Bożym Narodzeniem, ono powinno mieć dwa wymiary. Po pierwsze, kultyczny, związany z tym, że oddajemy cześć Bogu za to, co się wydarzyło. A po drugie, ten wymiar wspólnotowy, uroczysty, wymiar zabawowy. Jest święto, a więc jest niecodziennie, jest radośnie i jest wspólnie. I co się z tego robi? Ten pierwszy wymiar gdzieś ucieka. Zapominamy o tym, że to jest urodzin, że są to urodziny Boga. To jest tak, że idziemy na urodziny, ale nie zwracamy uwagi na jubilata. Po prostu, bo jest fajna zabawa, zabawa jest sednem sprawy. I radość, o której mówiłem, przeradza się tak naprawdę w wesołkowatość. Nie chodzi o to, żeby to była głęboka radość, która się bierze z tego, że ja czegoś doświadczam, tylko to jest wesołkowatość, ma być mi dobrze. Człowiek w takim zdesakralizowanym świętowaniu y, zaczyna być takim widzem, który patrzy na coś, bierze udział w dobrze zrobionym spektaklu. Gubi się to, by on przeżywał. On ma być zadowolony. On ma przeżyć radość, ma być usatysfakcjonowany. A więc znowu przestawienie akcentów polega na tym, że ten człowiek świętujący ma być dowartościowany. To on ma być dowartościowany, jemu ma być z tym dobrze. I teraz ta desakralizacja dzieje się na kilku płaszczyznach. Jest to, tak idąc od tych najmniej wymagających, jest to rzecz zewnętrzna. I to się zaczyna od nazw. Na przykład nie mówimy Boże Narodzenie, czy tak jak mówią dokumenty Kościoła, Narodzenie Pańskie, bo Narodzenie Pańskie już jest pewnym wyznaniem wiary. My mówimy, że to nasz Pan się wciela. Natomiast Boże Narodzenie już jest delikatniejsze. Bóg się rodzi, prawda? To Bogiem niekoniecznie musi być ten, którego ja uznaję za swojego Pana. To nie musi być Jezus Chrystus, Bóg się rodzi. To już jest inaczej. Natomiast yy, później się mówi zimowe święta. Jest, te nazwy są coraz mniej związane z sakrum. Gubi się sedno. Mówimy o świętach, ale nie mówimy już o Bogu. To jest pierwsza sprawa. I to są takie rzeczy zewnętrzne, nazwy. I później jest desakralizacja postaw. My, w, po tej, ta desakralizacja postaw przeradza się w tym, że wykonujemy pewne gesty, na przykład to, to, to ubieranie domów i tak dalej, o których już mówiłem, ale nie ze względu na to, żeby pokazać, że to jest tylko ozdoba dla czegoś ważniejszego, tylko dla samych tych gestów. Idę do kościoła i jestem na pasterce nie dlatego, żeby uczcić Boga. Tam nie ma, nie chodzi o to sakrum, chodzi o to, że ja to lubię.
Ja to lubię. To jest dla mnie dobre doświadczenie. Ja lubię ze wszystkimi pośpiewać kolendy. Będę się z tym źle czuł, bo będą mnie wytykać palcami, bo, mnie, bo nie poszedłem. Więc dla nich, dla świętego spokoju wymiar społeczny, ale ja chcę mieć święty spokój. Nie ze względu na Boga. To jest, ta, to jest właśnie ta, ten, ten kolejny etap desakralizacji.